Czym się różnią Maine Coony od Persów? Obie rasy, wręcz można już powiedzieć legendarne, bardzo znane. Chyba każdy z nas wie, jak one wyglądają, ale jakie są różnice pomiędzy obiema tymi rasami i w wyglądzie, chociaż wygląd to widzimy na zdjęciach, a raczej w zachowaniu. Zacznijmy od wielkości. Maine Coony są kotami większymi, do tego to futerko jeszcze bardziej powiększa. Ważą pięć do nawet dziesięciu do jedenastu kilogramów, natomiast persy są mniejsze i ważą maksymalnie te sześć kilogramów. Zanim zacznę o tym, co najważniejsze, czyli różnicach wynikających z charakteru, zapraszam do zasubskrybowania kanału, naciśnięcia dzwoneczka, oceń, skomentuj. Do tego, jeśli możesz, udostępnij, opublikuj, czy to na swoich portalach społecznościowych, czy też pokazując znajomych ten materiał, czy też inne. Wróćmy jednak do charakteru. Maine Coony mają taki bardziej psi charakter, ale z dużą dozą tego, tej niezależności, samodzielności kociej. Uogólniając te różnice, można powiedzieć, że Persy to koty bardziej domowe, o wiele bardziej wolące siedzieć w domu, nic nie robić, nie wychodzić nawet na zewnątrz. Mogą wychodzić, ale nie sprawia im to jakiejś wielkiej przyjemności. Natomiast Maine Coony są bardziej kotami bliższemu temu, co niektórzy mówią o tym, że są kocie, czyli lubią wychodzić na zewnątrz, mają silny instynkt myśliwski i chociaż są bardzo mocno związane z właścicielem, z rodziną, to jednak nadal pozostają kotami, które mają tą troszkę dziką naturę, uwielbiają przebywać na zewnątrz. Maine Coony mają o wiele więcej energii, temperamentu. Persy, można powiedzieć, że w porównaniu z Maine Coonami są bardziej zrównoważone, spokojniejsze. Niekiedy można powiedzieć wręcz, że bardziej leniuchowate są takie, że wolą sobie poleżeć. Maine Coony to koty bardzo towarzyskie. W taki sposób wręcz nie koci, jak to niektórzy mówią. Przywiązują się do swoich właścicieli. <clears throat> Chodzą za nami krok za krok. Uwielbiają nam towarzyszyć przy każdej rzeczy, jaką robimy. Ten Maine Coon lubi być z nami. Persy raczej są troszkę bardziej samotnikami, są trochę bardziej kocie w tym, lubią na, tolerują nasze towarzystwo, lubią niekiedy zabawę, pieszczochy, ale raczej lubią być pozostawione same sobie.
I tu jest właśnie ta duża różnica, że Maine Coon by mógł cały czas nam towarzyszyć, Pers raczej wtedy, kiedy jemu się chce, a od czasu do czasu pozwala, zaszczyca nasz, nas swoją obecnością, czy da się, pozwoli się pobawić, czy tam popodziwiać, jak to niektórzy mówią. U Persów jest zero agresji. Są to koty bardzo spokojne, bezkonfliktowe i Maine Coony też nie są jakieś agresywne, też świetnie się dogadują z innymi zwierzętami, jednak nie są już tak spokojne jak Persy. Persy są, no można powiedzieć, wręcz legendarne, jeśli chodzi o ten spokój. Tak jak już mówiłem, Persy wolą w domu siedzieć, mało robić, są takimi domatorami, nie wychodzić. Oczywiście od czasu do czasu wyjdą, no ale nie zrobią z tego jakąś z bardzo wielką przyjemnością, nie będą tego bardzo mocno potrzebowały. Natomiast Maine Coony uwielbiają naturę, uwielbiają hasać na zewnątrz. No to są jednak koty o wiele inne. Persy wymagają bardzo dużo pielęgnacji. No musimy dbać o to ich futerko, o to ich zdrowie, tak żeby było wszystko w porządku. W przypadku Maine Coonów tej pielęgnacji jest o wiele, wiele mniej. Nie oznacza to jednak, że tej pielęgnacji nie ma wcale. Jest ta pielęgnacja, tylko jest jej mniej. Uwaga przy wyczesywaniu ogonów, bo można stracić tą swoją e, bardzo charakterystyczną dla tej rasy piękność. Tu i tu obie rasy szybko dostosowują się do warunków. Czy to będzie małe mieszkanie, czy dużo mieszkanie. Tutaj świetnie się sprawdzają. Maine Coony szybciej się uczą i lubią być w centrum uwagi, chociaż Persy też, ale Maine Coona o wiele szybciej, łatwiej nauczymy wielu sztuczek, chodzenia na smyczy i całej masy innych rzeczy. Persy tu są troszkę bardziej kocie. Maine Coony potrzebują też o wiele, wiele więcej ruchu i to nie tylko w domu, ale też lubią na zewnątrz, chociaż w domu, jeśli mają gdzie, to też potrafią się wyszaleć. I pamiętajmy, że Maine Coony lubią wodę. Im ta woda nie jest tak straszna, czy to deszcz. Dzięki budowie tego futerka, sierści, one są dosyć mocno odporne na tą wodę, na warunki atmosferyczne. W ogóle Maine Coony na te warunki atmosferyczne są bardzo mocno odporne, Persy już nie. Tak jak mówiłem, Persy to można powiedzieć, że to są koty domowe. Przez lata hodowli powstała rasa świetnie dostosowana do siedzenia w domu. Maine Coony, chociaż mają tą chęć przebywania z człowiekiem, są bardzo towarzyskie, wręcz uwielbiają tego człowieka, to jednak troszkę tego samodzielności chodzenia na zewnątrz, uwielbienia dla natury w nich pozostało. Jeśli chodzi o instynkt myśliwski, troszkę już wspomniałem, Maine Coony mają go raczej bardzo silnego.
A Persy, no oczywiście troszkę tam tego instynktu jest, ale w porównaniu z innymi rasami można powiedzieć, że jest na poziomie bardzo, bardzo niskim. Obie rasy są godne polecenia, ale te różnice, jakie wymieniłem, mogą nam powiedzieć, że jednak nie każdy kot dla każdej osoby się przyda. Ten Maine Coon to jego towarzyskość jednak dla niektórych może sprawiać problem. Dla ludzi, którzy chcą kota, a nie chcą mu dużo uwagi poświęcać, tutaj pers, chociaż też potrzebuje człowieka, jednak lepiej się sprawdzi. No ale o różnicach było. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.